Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym filmiku na kanale Gotuj z Ewą. W dzisiejszym dniu wykonamy przekąski karnawałowe e, oparte o znakomitą pastę do kanapek, którą pierwszy raz miałam okazję spróbować na tego Sylwestra. E, pochodzi prosto z Włoch, więc jeżeli lubicie takie smaki, zapraszam na film. W pierwszym kroku musimy włączyć sobie piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni, aby nam się rozgrzał i będziemy mm, podpiekać chlebki. To jest akurat bagietka francuska z Lidla. Można ją dostać. Kroimy ją na takie zwykłe kanapki. Najpierw będziemy grillować. Nie trzeba tego spryskać oliwą, bo później przychodzi pasta, a ona jest z majonezem, więc by było to za tłuste. Więc układam sobie na blaszce, na papierze do pieczenia i będziemy piec sto osiemdziesiąt stopni, termoobieg dziesięć minut. Kolejnym krokiem będzie przygotowanie pasty, o której Wam mówiłam. Podstawowym produktem tej pasty jest karczoch. No, u nas świeżych nie dostaniecie, natomiast dostaliśmy go w Kauflandzie. Odcedzimy. Nasz karczoch kroimy w drobną kostkę. Piekarnik rozgrzany. Wkładamy naszą bagietkę na dziesięć minut. Kolejnym składnikiem to jest tuńczyk. E, powinien być w oliwie z oliwek, ale my i tak dajemy sam tuńczyk, samą rybę.
Oliwę sobie, słuchajcie, odlewam do słoiczka, bo ona jest później dobra z samym chlebkiem, kiedy raz tam. Najlepszy tuńczyk, to nie jest tylko moja opinia, ale właśnie wszystkich, jest Rio Mare, także to nie jest żaden, wiecie, żaden, żadne lokowanie, natomiast taka prawda. Sól, pieprz, nie za dużo, majonez i mieszamy. Trzy te małe puszki na jeden słoiczek tego karczocha dałam i trzy łyżki majonezu. Póki nasze chlebki są w piecu jeszcze, im pięć minut zostało, przygotujemy sobie e, łosoś wędzony na zimno. Można go, słuchajcie, rozrywać, nie trzeba go delikatnie na kawałki. I taki kawałeczek jeden idzie na jedną grzankę. Nasze chlebki są gotowe, chrupiące. Teraz tak, na grzaneczkę kładziemy łyżeczkę pasty, troszeczkę łososia i co Wam wyobraźnia podpowiada, troszkę koperku, czarną oliwkę. No, kombinacje są wszelkie. W każdym razie baza jest bardzo smaczna. Wykonajcie sobie taką pastę, zobaczycie, że nie kłamie.
Ozdabiamy sobie rukolą, jeśli lubicie. Ja lubię bardzo. Czarną oliwką. No i postępuję tak aż do wykończenia pasty. A później przejdę do robienia koreczków, które możemy podać razem z tymi grzankami, żeby wyglądało elegancko i było co przegryźć. Do niektórych pokroję mini mozzarellę, żeby wyglądały ciut inaczej. Przyozdobimy też zieloną oliwkę. Takie smaki łączone są bardzo dobre. Robimy koreczki. Koreczki będą się składały z mozzarelli, pomidora i oliwki. Oczywiście wasze mogą składać się z innych rzeczy, ale my wybraliśmy sobie taki zestaw. Wykałaczka, pomidor, mozzarella, czarna oliwka. Jajeczka z majonezem i z kiełkami brokułu, żeby nie było, że majonez. No to kiełki brokułu. Proszę bardzo, następna pozycja.
Moi drodzy, i mamy e, nasze jedzonko. Zobaczcie, jak pięknie wygląda, jak się prezentuje do schrupania w sam raz. Pastę Wam polecam, wypróbujcie, bo to jest must have te, tego e, karnawału. Koreczki, tak jak Wam mówiłam, mogą składać się z czego e, tylko dusza zapragnie. My lubimy z mozzarellą, oliwką i pomidorkiem, do tego takie jajeczka w majonezie, e, papryczki, przekąski. Zachęcam do próbowania, do wykonywania tej pasty. No dzisiaj to wszystko w moim filmie. Zapraszam na kolejne produkcje. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli e, możecie, to komentujcie, udostępniajcie. A ja się na dzisiaj z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!